I mamy legendę! Dzień dobry widzowie. Mamy opętanego paladyna. Widzimy się na kolejnym odcinku właśnie teraz i co? Jeszcze mam prośbę widzowie, po tym rozpoczęciu. Zostawcie suba. Zbliżamy się powoli do dwustu. Dzięki wielkie. A, i tutaj oczywiście macie ostatnich subskrybentów. Ale dziękuję za ostatnie wyświetlenia, bo widziałem, że wszystkie ostatnie filmiki miały bardzo sporo. Teraz weszły do gry dwie nowe kopalnie, a my w międzyczasie bijemy sobie opka oczywiście. O, mamy heroik. No, więc wracając. Weszły do gry dwie nowe kopalnie. Weszła kopalnia na osiemdziesiąty trzeci poziom oraz kopalnia na poziom sto czternasty. Wczoraj była na osiemdziesiąty trzeci, niestety mnie nie było. Nie, nie biłem ich. Nie, bi-, nie byłem na niej, znaczy. Natomiast byłem, byłem na koloskach. Yy, trochę herosków pobiliśmy, bo u nas teraz na serwerze jest taki konkurs, że kto znajdzie więcej herosów, to wygrywa. Można wygrać jakieś legendy, jakieś ertony właśnie i tego typu rzeczy. Zobaczmy, co jest do poszukania. Złodzieja możemy sobie jeszcze szybko pobiec w trakcie, jak sobie rozmawiamy. I no, ostatnio jest troszeczkę mniejsza aktywność, ponieważ nie do końca mam czas grać, także myślę, że teraz odcinek będzie się pojawiał bardziej, może dwa razy w tygodniu, może trzy i postaram się wam rzucić jednego shorta w tygodniu. Chciałem wam zrobić na shortach, y, poradnik, jak szukać konkretnych herosów, bo ostatnio trochę w odcinku o tym mówiłem, ale myślę, że taka seria shortów z szukania konkretnych herosów byłaby naprawdę fajna. I, i zaczynam się szczerze nad tym zastanawiać, tylko te shorty będą trochę długie, one pewnie jakichś niesamowitych wyświetleń nie zrobią, ale jak ktoś będzie sobie szukał, jak szukać, nie wiem, piekielnego kościeja, to, to przynajmniej znajdzie. Także co, lecimy za złodziejem, jak go znajdę, to was oczywiście inaczej, jak go znajdę, to do was wracam. Matko, jestem jakiś niewyspany, jest godzina dwunasta, ja mam dzisiaj urlop, na szczęście wziąłem sobie urlop, bo no nie chciało mi się iść do pracy, nie powiem. No nie, tej mapy jakby co nie trzeba sprawdzać. Dobra, widzimy się, jak znajdę złodzieja. No i mamy złodzieja, trochę daleko zrespił, piszemy to po, zbijemy sobie go solo, także może zbijemy sobie go na turce. Dajmy sobie zatrutą, podwójny, dwa zwykłe, podwójny, weźmy sobie raz przeme-, przemedytujmy, żeby trafił, żebyśmy trafili legendę. Błyskawiczny, podwójny i dajmy sobie F i mamy unikacik. No i mamy przewodnika, przyszedł do nas Tyron. Myślę, że będziemy już bić, chociaż widzę, że jeszcze inni, inni, in, Ignitius zalogował, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj szedł. Chyba nie, także piszemy topo i bijemy sobie w dwójeczkę. Mamy hero zbrojkę i hero pierek. Całkiem dobry trop, bo cały mój, bo jestem łowcą.
No i mamy piekielnego kościeja. Jeszcze się zmutuję szybko na Discordzie, żeby mi to nikt nie przeszkadzał. Wydaje się, że przyszła tylko jedna osoba i to będzie tyle. Także piszemy topo i bijemy w dwójkę kościeja. I mamy no znowu dwa herka, aczkolwiek tego nie chcę. Łapki mogą się przydać. No i mamy kochankę. Zaraz już patrzę, gdzie ona jest. Tutaj, na tym respie. Prawie na ostatnim niestety. Takie życie. Także dobiegamy na kochankę i zaraz ją, myślę, bijemy. Kochanki dawno nie biłem. I mamy jeden heroik. No i mamy przewodnika. Wydaje się, że nikt nie idzie, więc piszemy to po. Liczę, że zbiję. Gdzieś sobie wziąłem jakieś błogo zwykłe, pamiętam. Tylko gdzie ja je mam? Mm, tutaj mam jakieś zwykłe błogo, leknijmy się do stu procent. I bijemy solo przewodnika. Błyskawiczny oczywiście, podwójna zatruta. No jeszcze błyskawiczny dajmy przed tym. No, wygląda na to, że idzie bardzo łatwo. No, chociaż teraz trochę energii w którymś momencie zabrakło. Ale nie no, raczej luzik. I z przewodnika mamy unikatowy pierścień. Lecę ze złodziejem. No i mamy złodzieja. Przyszedł do nas Ingitius. In Ignitius. Także bijemy w dwójkę, piszę topo. I spada nam heroik i unikacik. Lecę za opkiem. No i mamy opka. Mamy jedną osobę, piszemy topo. I z opętanego paladyna spada nam heroik i unikat, a ja jeszcze szybko biegnę za kościołem. No i mamy czarującą Atalię. Gdzie ona jest? Tu jest czarująca Atalia. O, Colin każe się pozdrowić, więc pozdrawiam Colina. I czekamy. Może podejdę tutaj.
No i bijemy. Cztery osoby. I mamy legendę! Ale nie na mnie. No nie, a jest wojownik? O, nie ma wojownika, nie ma wojownika, nie ma wojownika, jest szansa. Jest szansa. Proszę. Niestety, Don Baron otrzymał, także gratuluję Baronowi. Baron, kolejna legenda na moim odcinku, tak się żyć nie da. Masakra. Widzimy się na czymś kolejnym. Jak zaczynam kościoła, to już wam podziękuję za oglądanie. Jeszcze kościoła zobaczycie na sam koniec. A my oczywiście widzimy się za jakieś trzy dni z kolejnym odcinkiem. Cieszę się, że była legenda. Zawsze jest co wstawić na miniaturę i macie na czym oko nacieszyć. No i dobiegamy na ostatni resp. No właśnie, ostatni resp piekielnego kościoła i oczywiście on tu stoi, bo gdzie indziej miałby stać. Wołamy świat, czekamy, aż się zbierzą ludzie i bijemy. No i dobiega do nas ostatnia osoba. Dodajemy ją do grupki oczywiście. I w trójeczkę spada nam kamyk. Znowu kamyk. Ostatnio był kamyk, nie złapałem, to może dzisiaj mi się poszczęści. Uwaga. Niestety nie. A ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie jeszcze raz tego filmiku i widzimy się, mam nadzieję, że w sobotę, może w niedzielę. Zostawcie subika oczywiście na kanale. Dzięki.